Ślęza w porównaniu z poprzednim sezonem została mocno przebudowana.
Na pewno nowa, bo tylko Ania Jakubiuk jest ze starego składu i tak jak y, myślę, że trzon seniorski jest y, wkomponowany dobrze i wygląda to y, nieźle, także, ale jest przepis U dwadzieścia trzy, który musimy też uruchomić młodych graczy i ostatnie dwa mecze pokazały, że mamy jeszcze duże, duże kłopoty i duże braki, żeby y, to funkcjonowało jak należy.
A jak trener podsumuje ósmy memoriał Teresy Kępki-Swędrowskiej i czwarty memoriał Eugeniusza Spisackiego, czyli dwóch wybitnych postaci związanych przez lata ze Ślęzą Wrocław? Przypomnijmy, że to był ostatni sprawdzian przed inauguracją ligi.
Też ciężko podsumowywać jakby globalnie te mecze, bo, bo a czy wczoraj, czy dzisiaj trzy kwarty były naprawdę dobre, ale ostatnie dziesięć minut, kiedy już dosyć mocno rotowaliśmy składem, bo też należy pamiętać, no to są turnieje towarzyskie czy mecze towarzyskie. Liga się zaczyna za, za tydzień i też nie możemy nadmiernie eksploatować tych dziewczyn podstawowych, dlatego no, do końca, do końca nie jestem zadowolony, bo, bo brak kontroli jest w ostatniej kwarcie e, i nad tym na pewno e, musimy więcej pracować.
Ślęza sezon zainauguruje na własnym parkiecie starciem z G T K Gdynia.
My raczej idziemy takim normalnym tokiem przygotowań jak do tej pory. Bardziej się staramy koncentrować na naszych rzeczach i na naszych jeszcze detalach i współpracy w ataku i poprawiać, poprawiać te elementy defensywy, które będziemy na pewno oglądać już wtorek na analizie i mamy kolejne dwa mecze do, do materiału, do analizy i będziemy próbować czyścić, żeby ta defensywa wyglądała lepiej.
W rywalizacji z ekipą z Trójmiasta wrocławianki wcale nie stoją na straconej pozycji.
Też zespół oparty, bo to mówimy o tej drugiej Gdyni, o G T K, czyli oparty na, na młodzieży. Doszły dwie Polki, które w tamtym sezonie nie grały, Osowska i, i Parzeńska. Na pewno im to wzmocni ten zespół. No tak, no trudno, no, no, nie mieliśmy, nie mieliśmy ani meczów ich, także nie mamy, nie mamy analizy tego zespołu, nie mieliśmy z nimi sparingów. To trudno tak też powiedzieć, na co mamy zwrócić uwagę.
Pierwsze spotkanie o ligowe punkty w sezonie dwa tysiące dwudziestym pierwszym dwa tysiące dwudziestym drugim w niedzielę o szesnastej we Wrocławiu. Emocje ogromne, bo i ranga sporych rozmiarów. Rywalizowano w kategoriach Igrzysk Dzieci, Dziewcząt i Chłopców, Igrzysk Młodzieży Szkolnej, także dziewcząt i chłopców oraz licealiady, zarówno dziewcząt, jak i chłopców. W zawodach wzięło udział aż sto osiemdziesiąt trzy reprezentacje szkolne, łącznie prawie tysiąc trzysta uczestników. Świadczy to o gigantycznym zainteresowaniu najprostszą formą ruchu w naszym mieście, co Może oczywiście tylko cieszyć. W rywalizacji najmłodszych, czyli w Igrzyskach Dzieci w kategorii dziewcząt, triumf Sportowej Szkoły Podstawowej numer czterdzieści sześć. Kolejne miejsca dla ekip z podstawówek numer dwadzieścia pięć i dwadzieścia. W rywalizacji chłopców zwycięstwo ekipy juniora, drugie i trzecie miejsca należało do dwudziestki piątki Szkoły Podstawowej numer osiemdziesiąt. Kolejna kategoria to Igrzyska Młodzieży Szkolnej. Tu triumf dziesiątki. Podium uzupełnili przedstawiciele S P numer dwadzieścia i juniora. To u dziewcząt. Wśród chłopców natomiast zmiana ról, zwycięża dwudziestka przed dziesiątką i dziewięćdziesiątką. Jeszcze na deser zmagania w licealiadzie w gronie dziewcząt triumf Liceum Ogólnokształcącego numer jedenaście. Druga pozycja dla L O numer trzy, a trzecie miejsce dla dwójki. Wśród chłopców wygrywa Liceum Politechniki Wrocławskiej, które wyprzedziło ósemkę i trójkę. Gratulujemy wszystkim udziału, a najlepszym pierwszym czterem zespołom w każdej kategorii życzymy sukcesu w finale dolnośląskim.